Jestem właśnie nad swoją wioską, ona jest taka piękna, zobaczcie, kolorowa, minka uśmiechnięta, a teraz znajduje się u góry, dlatego że po prawej stronie jest piekło, a po lewej stronie jest niebo. Kto trafi do piekła, albo może do nieba, to się okaże, jakie będą postacie, kto do mnie przyjdzie. Oglądajcie do samego końca, bo to będzie ciekawe. Jest mój tron i tutaj będę decydował, tutaj będę kazał, kto idzie do piekła, a kto idzie do nieba. Zrobi się naprawdę mega ciekawie, więc teraz weźmy się tutaj, skupmy. Na dole już czekają różni ludzie, różne postacie. Tam na schodach białych, one prowadzą do mnie, no ale wtedy ja będę mówił, kto trafi, czy może będzie dobrze jako niebo, czy może będzie źle jako piekło. No to się okaże. Zobaczymy, kto mi zaimponuje i zaraz będziecie wchodzić. Wow, jakie tam postacie stoją, dziwne. Okej, ja już sobie tutaj usiadnę, zaraz będziemy czekać na pierwszego, a wy widzowie możecie wejść na mój sklep, pamiętajcie o moim sklepie. O, tu, <laughs> jaką mam twarz. Ej, co tutaj było? Pamiętajcie o łapeczce, możecie też wbić na mój sklep po nowe koszulki. Słuchajcie, jest nowość. Nowe koszulki z logiem specjalnie na właśnie Dzień Dziecka, na lato. Wbiły nowe, świetne logo, moim zdaniem, więc możecie sobie zobaczyć na smileslow.pl. Do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem. Oprócz tego też są moje gadżety, kubki i wiele innych rzeczy. Nie tylko koszulki, nie, ale też są bluzy. Dobra, okej, ja już siedzę i czekam, zapraszam na pierwszą osobę. Tutaj jestem właśnie ja przed moją księgą i będziemy decydowali. Okej, przyszła pierwsza postać. Wow, co to za mięśniak? Jakiś podrapany. Ej, zaraz, czy to nie jest Baldi? To jest zły nauczyciel, chyba tak mi się zdaje. Wow, jaką ma twarz, taką w dół, patrzcie, nie jest uśmiechnięty. Panie, czemu pan nie jest uśmiechnięty? Proszę się uśmiechnąć. Czemu pan jest taki... Czemu ma pan jakieś dziwne tutaj na ciele... <laughs> Czemu jest pan podrapany, halo? Czemu ma pan porwane portki? Czy pan się bił z kimś? O, takich nie przyjmujemy do nieba. Nie, tutaj nie, tylko do piekła. No, nieładnie, nieładnie. O, jaką ma pan brzydką minę. Napisał witam i uśmiecham się. Co? To nie jest uśmiechanie. Trafiasz do piekła. Jesteś zły, bo jesteś podrapany, biłeś się. Przyznaj się. Tak? Okiwa go, że nie. Co? Do piekła, ale już. Wysyłam cię do piekła. To ja decyduję. I patrzcie, dlatego, że ja zadecydowałem, a on mówi, że uśmiecha się. Idzie do piekła Baldi. Dlatego, że się bił, źle wyglądał, był podrapany i poszedł do piekła. Tak, ja zadecydowałem, ale może ktoś pójdzie do nieba, no nie wiadomo. Usuwamy tutaj tabliczki. Też widzowie, pamiętajcie o subskrypcji. Kliknijcie jednego subika i lajkacza. O, kto potrafi kliknąć łapeczkę i subika, jestem ciekawy, to klika. Dwie rzeczy naraz, także klikajcie, zostawcie, a ja wzywam następna osoba, zapraszam tutaj. Uwaga, uwaga, kto tutaj wejdzie? Proszę szybciej. O, idzie kolejny mięśniak. No nie wytrzymam znowu aż te mięśniaki. Ja nie jestem taki umieśniony, zobaczcie, ja jestem taki chudy, a on jest taki umieśniony. Dobra, ale ten już lepiej wygląda, okej. Tutaj nie ma zadrapian, mina już taka lepsza troszeczkę. Proszę się nie wierzgać, nie skakać. Jakie ma pan wielkie ręce? Pan jest umieśniony.
Ale czekaj, czekaj, coś tu jest porwane. Ej, ej, a gdzie ma pan buty? <laughs> Ej, gdzie pan buty? Zapomniał pan o butach, tu się nie przychodzi na baoso do nieba. Tu trzeba mieć buty. Czekaj, ja panu dam buty, poszukam w mojej skrzynce. Są tutaj, a to nie, to są złe rzeczy. Czy są tutaj jakieś buty? Ej, proszę mi tutaj nie stać, proszę się oddalić. Ej, do tyłu poleciałem, ale już, do tyłu. Proszę mnie się słuchać, wszyscy mają się mnie słuchać poważnie. Okej, weźmy, poszukajmy mu buty. Czy mam jakieś buty? Chyba nie mam. <laughs> Czekaj, ej, może wezmę boots, czekaj. Cóż, o, mam buty, mam, wyrzucę mu. Okej, proszę bardzo, to dla... Ej, gdzie on jest? Halo? Ej, gdzie on... Ej, gdzie ty mi idziesz? Halo, chodź tutaj, ja ci dam zaraz, ty koty mały. On idzie do góry, ty. Zakładaj mi buty, do nieba nie wejdziesz. Jak nie założysz butów, to do nieba nie wchodzisz. Nie, musisz założyć buty. No, proszę bardzo. I co, nie zakładasz? Ej, on nie chce założyć butów. To idziesz do piekła. Wyrzucił mi! Nie przyjmujesz butów? No to do nieba nie ma miejsca. Do piekła, ale już! Tam jest twój kierunek. Bez butów się tu nie wchodzi. Proszę wyjść i nie machać mi tą ręką. Okej, idzie do piekła, dlatego że był niekulturalny i też porwany tam brzydki. <laughs> O, idzie, <laughs> jeszcze się podpalił. Proszę do piekła, dobra, okej, druga osoba poszła do piekła. Dlatego, że no, mu trzeba też wyglądać. Okej, następna osoba, zapraszam tutaj do decyzji mojej. Kto to będzie kolejny? O, znowu kolejny mięśniak? Ej, ale to jest jakiś inny. <laughs> Jak pan wygląda? Ej, w czapce tu się nie wchodzi. <laughs> Do Rocky mogą, że tak. Okej, a co ma pan tam <laughs> za w buzi? Co to jest? Ej, mamy wielkie łapy. Ole, ma pan wielkie łapy. A tutaj takie chude u góry, a tu takie wielkie? Jest pan jakimś piratem? Tu jest chyba jakieś... Ej, tu jest tatuaż piracki jakiś. Ej, pan był piratem? Pan się do tego przyznaje? O nie, tak być nie może. Pan był piratem? Do piekła z panem! Piratem nie można być! Paszą wąt mi! <laughs> Do piekła z tobą, ale już nie można być piratem. Trzecia osoba idzie do piekła. Ale kto pójdzie do nieba? Bo patrzcie, tam też tak ładnie jest, tęcza jest ładna, ale idzie do piekła. Oj, poszedł do piekła. Ale ciekawe, kto trafi do nieba. Jeszcze takiej osoby nie było, nie? Więc siadamy i zapraszam następną osobę. Uuu, kto to idzie? Jakiś bobek? Ej, co? <laughs> Ej, dobry, witam. Co pan ma za jakąś maskę? Proszę mi tą maskę ściągnąć. Jakieś kółko, nie wiem co to za maską. Nie wiem, kto się kryje za maską. Proszę mi to ściągnąć. Ej, opiszę tabliczkę, ale maski nie chcę ściągnąć. No ja muszę zobaczyć twarz. Ja muszę widzieć twarz. Nic nie widzę. Napisał, tak wyglądam. Ale jak pan wygląda? Proszę mi ściągnąć maskę. Ma pan maskę, widzę, no. On nie chce pokazać swojej twarzy. Nie wiem, kto to jest. Nie mogę ryzykować, co go wpuścić do nieba. A co jak on będzie zły? Ej, proszę mi tam nie wchodzić. Dobra, a jak pan wybierze, czekaj, a jak może mu damy jakąś rzecz, może on wybierze coś poważnie i stwierdzi, że pójdzie do piekła. Ej, dobra, wiecie co? Dam mu torta w zamian za to. W zamian za to, że pójdzie do piekła, to dam mu jakieś rzeczy, żeby go zachęcić. Okej, panie, jak pan chce iść do nieba, to proszę nie brać tych rzeczy. Jak pan weźmie te rzeczy, tutaj co teraz daję, No to wtedy odpada pan do piekła. Uwaga, czy weźmie? I wziął do piekła, idziesz, o, patrzcie jak zasuwa do piekła z tobą, ale już. Kolejna osoba do piekła, no nie, jeszcze żadna nie poszła do nieba, masakra, wszyscy są tacy słabi. No nie, kto pójdzie do nieba, kto będzie miał taki zaszczyt, żeby tam pójść, znaczy tam też jest pięknie, jest tęcza i tak dalej. Okej, następna osoba, zapraszam, kto to idzie? Uwaga, uwaga, tam się ktoś wysuwa, o, no proszę podejść, bliżej, bliżej, panie, bliżej, proszę się nie wstydzić, proszę, śmiało tutaj do mnie, bliżej rzecz. <laughs> Czy ty jesteś głuchy, czy jaki? <laughs> Ej, on ma uszy małe. Proszę mi tu podejść, rzecz. A nie, Odra podszedł. Czy pan słyszy? Halo! Halo, słychać mnie? <laughs> Co ty, głuchy jesteś, czy co? Ej! <laughs> To jest Bobek Shrek, rozśmieszył mnie. Ty! <laughs> Ale pan jest ładny. Proszę stać tutaj. Halo! No proszę mi stać, nie wiercić się. Co ja powiedziałem poważnie? Co on napisał? Czekaj. Tak, a nie, tu rzecz, a tu jest, okej, ja się wstydzę przez pana, co? Proszę się nie wstydzić. Ma pan ładne zęby, o, białe, myje pan zęby, to mi się podoba, on myje zęby. <laughs> Słyszy mnie pan? Halo! <laughs> Ej, ty jesteś głuchy czy jaki? Dobra, wiecie co? Czekaj, on napisał, ja nie słyszę pana. Co? Jak pan nie słyszy? Ej, nie, nie, proszę wrócić. Okej, bo za to, że... Ej, proszę wrócić! <laughs> Jeszcze nie zacytowałem. Pan mnie słyszy, panie głuchy czy jaki? Do piekła nie masz iść. Ja jeszcze nie zadecydowałem. Tam ciepło jest. Nie tam, panie! Panie, nie tam! Głuchy, proszę mi tu wrócić, poważnie, ale już, nie tam. Pan idzie do nieba. Ja decyduję, może pan pójść do nieba. Proszę bardzo. Proszę bardzo, aż musiałem ślinę przełknąć. Proszę bardzo, bo pan jest śmieszny, głuchy, ale ładny, fajny. I co? Uwaga, ale tam wieje. Proszę bardzo, do nieba, tutaj, proszę bardzo, on jest, muszę mu pokazać. Proszę tak do góry, do góry, ale już, czy pan, <laughs> on nie słyszy mnie. Dobra, idzie, idzie, a nie w tą stronę, bo pan jeszcze spadnie. <laughs> On zaraz spadnie poważnie. Ej, nie, panie! <laughs> Pan spadł na dół, no nie. Ja, no ej, był tak blisko nieba, spadł, no nie. Co jest grane? Dobra, ej, przyzwę go jeszcze raz. Przyzywaj, Szreku mały, przyzywam cię tutaj, zrespię cię. O, przybył, o, przybył. Ty, panie, nie <laughs> pan spadł, nie w tą stronę. Proszę wejść do góry teraz już normalnie. Do góry samej, tak jest. Tutaj proszę, chodź za rączkę może go poprowadzę, <laughs> on jest biedny. Chodź do góry, chodź tutaj za mną. Tak, taś, taś, Bobku, chodź, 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 chodź. Chodź, idziemy, tutaj niebo jest. Proszę bardzo teraz wejść, ja to już tam nie wchodzę. Okej, proszę, do widzenia, pa, pa, życzę miłego dnia. O, poszedł do nieba. Tutaj jest taka piękna tęcza, więc Shrek poszedł, okej. Pierwsza osoba poszła do nieba, jest! Woo! Mamy pierwszą osobę, która spędziła czas w niebie. Okej, dobra, to teraz zapraszam następną, rozwalam te tabliczki. Następna osoba! Będę decydował, kto pójdzie do piekła, a może nieba. Uuu, kto to idzie? Jakiś szeryf?
Ej, w czapce? Kto tutaj do mnie przyszedł? Co pan ma? Ej, tu jest jakiś szeryf, ty. On tutaj ma odznakę szeryfa. Ulala. Dobra, ma tutaj coś tego, jakieś kółko, czapkę. Fajna czapka, fajna. <laughs> Chłop w szoku, jakie on ma oczy wielkie. <laughs> Chłop jest w szoku, nie wie, co się dzieje. Co pan ma za buciki ładne. Dobra, to wiesz co, panie, ładnie pan wygląda. Wygląda pan na miłego, wszystko w porządku. Dobra, może weźmy, otwórzmy, może mu coś damy, co? Damy mu jakieś, ej, trójząb możemy mu dać, może damy jakieś fajne rzeczy, może mu damy też kontrolę PS4, albo może jakiś mieczyk, dobra, drabinkę mu damy, albo gwiazdę, okej. Za to, że pan ładnie się ubrał, za to, że pan fajnie... Proszę się na mnie patrzeć. Za to, że pan fajnie się ubrał, to proszę bardzo, dla pana gwiazda jest. Joystick i trójząb. Proszę bardzo. I może pan pójść... Wow, ale nie, proszę mi tu nie machać trójzębem. <laughs> Proszę to schować. Schować to proszę. Okej, zapraszam pana do nieba! Wybieram, że pan może pójść do nieba. Okej, no i pan idzie do nieba, super. Okej, następna osoba. Następna, ale dzisiaj roboty, widzowie, dużo. <laughs> Kto to przyszedł? Sonic? Wow, ej, to Sonic. No nieźle, dobra, będę musiał zadecydować Sonika. Okej, no to w takim razie, panie Soniku, jak pan, czy pan był miły, czy pan był w porządku? Ej, czemu pan ma pięści? Czemu pan zaściska rękę? Czy pan chce tutaj użyć rączki, czy nie? Czekaj, on patrzy się na mnie, jaki proszę kiwać głową, kiwa, że nie. Jak, ej, Sonika, on jest dobry, widzowie, czy zły? Gdzie go dajemy? Do nieba czy do piekła? Nie wiem, nie wiem, może pan jest zły, bo takie oczy ma pan niedobre. Czekaj, zobaczymy, czy on wybierze coś, może go przekupimy. Mam nadzieję, że nie wybierze, bo on jest ogarnięty. Czekaj, ten kolor nie pasuje do niego. Ej, spróbujemy go zwrócić na czerwony kolor, rzucę mu coś i ogień mu rzucę. Okej, zobaczymy, czy on to wybierze. Uwaga, proszę bardzo, czy pan jest chętny na kolor czerwony? Patrzy się. I kiwa głową, że nie. O, to dobrze. Okej, no dobra, no to skoro pan jest taki niebieski, on nie pasuje do piekła, nie? Dobra, pasujesz tam do tęczy, bo tam jest niebiesko. Zapraszam do nieba. Okej, super, zaprosiłem go do nieba. Sonic jak szybko wbiegł. To na razie. Wziu. Ej, normalnie w sekundę tam wbiegł. Dobra, w takim razie on nie wybrał tych rzeczy złych. Ej, patrzcie, tu mam taki płomień z piekła. Okej, następna osoba. Kto tutaj przyjdzie? Uwaga, uwaga.
Dzień dobry.
Kto to jest? Co jest grane?
Dzień dobry, to ja przyszłam.
Co? Skibidibi Patty?
Tak, ja zostałam wciągnięta do toalety, całe życie w toalecie.
Co jest grane? Ej, Patty jest w toalecie. I jeszcze język wystawia. Co jest?
Jeszcze mi się tak ciężko mówi, bo właśnie seplenię, bo mam ten język.
<laughs> Jest, proszę schować język. <laughs>
Nie potrafię, on już tak został.
A, ma pani krzyw... A czekaj, proszę się nie ruszać. Ej, ma pani... <laughs> Ej, ma pani krzywy język. <laughs> Jaki krzywy jęzor?
Bardzo krzywy niestety.
O, masakra, tragedia.
Nie da się z tym nic zrobić.
Nie no, <laughs> ma bardzo krzywy jęzor, ale utknęła w toalecie. No wygląda pani fajnie, nie? A była pani, jest pani jedyna mówiąca w ogóle. O, pani gada. <laughs> Wow.
Jeszcze mówię.
Okej, jeszcze mówi. Pierwsza postać i osoba, która mówi, nie? Bo wszystkie nie gadały. Okej, no dobra, to w takim razie wrzucę coś pani tutaj. Może coś Lucky Potion. Okej, rzucę na pani. Proszę bardzo, to dla pani. Uwaga, rzucam. Ciu, poleciało. Proszę bardzo, króliczki dla pani.
Zajączek!
Tak, zajączki.
O, króliczki.
I druga rzecz, proszę bardzo, konik tak samo.
<laughs> Jak miło, nigdy czegoś takiego nie widziałam.
Proszę bardzo. Wow, co się pojawiło?
O, wow, dostałam prezenty.
Ej, dym, ile dymu, co jest grane dym?
Nic nie widzę, nic nie widzę, halo.
<laughs> Tort dla pana, dla pani. Ej, gdzie jest pani?
Am, niam, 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 niam.
Ej, halo, pani? Gdzie jest pani?
Tu jestem, obok pana stoję.
Nie widzę, o nie! Efekty uboczne. Czekaj, wyrzucę mleko, mleko. Proszę to wypić, to wszystko będzie w porządku. Okej, rzuciłem króliczki, bo ja też mam taką magię, że tutaj jak mam potiony, to potrafię rzucać.
Dobrze, proszę mi dać.
Tutaj mleczko było, proszę zabrać i wypić. Tutaj.
Już mam, już mam, mam mleko.
Proszę wypić, gdzie pani jest? Ej, nie widzę jej, bo ona jest pewnie niewidzialna.
Tu piję. Już wróciłam.
Okej, o jest pani, dobra, jest protem. Okej, super. Dobrze, no to w takim razie wybieram pani do nieba! Może pani pójść do nieba.
Dziękuję bardzo, dziękuję za prezenty.
Okej, proszę bardzo.
Zabieram torta.
Ha, torta wzięła, okej, i zasuwa do góry. Wow, ona była normalnie w postaci Skibidibi. To następna osoba. Okej, kto przyjdzie? Kto to idzie? Co jest? Żaba skakocząca? Ej, kto to tak skacze wysoko? Proszę mi nie skakać tutaj, halo! Co jest, widzicie? Tu żaba skacze. Przyszła żaba! <laughs> Ale gdzie mam posłać żabę? To jest dobre pytanie. Ej, proszę mi tak nie skakać. Dzień dobry, <laughs> żabo. Grabek, grabek. <laughs> Jak ona skacze. Grabek, grabek. Ej, ale pani nie gada, czy pan? Nie wiem, czy to pani, czy pan. Ej, co jest? Ona mi wyrzuca żaby jakieś małe, ty. Wypluła żaby. Ej, co to są za żaby? Czy ja mogę to podnieść? Ej, patrzcie, są baby. Żaby! Pana to, ej, normalnie, ej, proszę mi tu żabami nie respić, oszalała pani czy pan. No nie, żaby mi tu pełno żab jest, nie no, masakra, nie no, teraz co ja zrobię z tymi żabami, proszę mi tymi, a nie, nie respić mi, nie tyle. Słyszy pan czy nie? Mówię poważnie. Czekaj, bo musimy teraz sprzątać te żaby. Jakie sprzątne? O nie, zasufiło mi, za dużo żab, patrzcie ile to jest mnóstwo żab, nie no, tragedia. Proszę mi te żaby zabrać, bo wyślę pana do piekła. Jak żaby nie znikną, to będzie piekło. Proszę mi zniknąć żaby, mówię poważnie. Ej, coś mi wyrzuciła, co to jest? O nie, no fuj, proszę mi tego nie wyrzucać. Nie tyle. Proszę mi tego nie robić, tylko zniknąć żaby. Daję na to 3 sekundy. 3, 2, Jeden. I zniknęły, lol, wziął! <laughs> Ej, dobre, patrzcie, pozbył się żab, nie ma żab. Okej, proszę bardzo, dobra, to może pan pójść do nieba, tylko proszę mi tu nie żabić i proszę mi tutaj nie dawać żadnych żab. Do nieba, ale już. I nie wyrzucać mi tych rzeczy, nie chcę tych rzeczy. Okej, <laughs> jak on wskakuje do nieba? <laughs> Wskoczył normalnie, elegancko, nie w tą stronę, tylko do nieba, ale już. Tak jest, prościutko. Następna osoba, zobaczymy, jaka będzie następna. Uwaga, uwaga, kto przyjdzie, kto przyjdzie tutaj. Proszę się pospieszyć szybciej, poważnie. Wow, co jest to Wither? Z trzema głowami? Ej, ale chyba Wither jest zły. Uuu, to chyba będzie osoba do piekła. Czy pan Wither był dobry? Czy pan Wither nie nawalał tutaj nigdzie? Patrzcie, on ma potrójne głowy, ale to jest chyba postać zła. To jest Wither Storm. On jest takim tym. Nie, to pan do piekła musi iść, ja pana znam. Do piekła zapraszam Witherstorma. Witherstorm jest zły w Minecraft. To jest taki boss zły. Tak, do piekła idzie pan, dobrze, do piekła. Szybko dobrze wybrałem, nie? Okej, następna, szybciej, szybciej, bo czasu nie mam. Już mi się normalnie... O, kto to? Co? Skibidibi? <laughs> Ej, to jest Skibidibi toaleta, patrzcie. Lol, serio? Nie gadaj. Ej, to Skibidibi, wow, ej, dobra, proszę mi tą głową tu nie machać. To jest toaleta Skibidibi Toilet. Okej, co by wybrać? Czy może piekło? Czy pan jest dobry, czy zły? Kogo wybrać? Czy niebo? Czy może piekło? A czy pan nie jada, nic nie robi złego? Kiwa głową. Ej, czekaj, będzie pisał tabliczkę, zobaczymy. Ja nie wiem. Skibidibi chyba był zły, mi się zdaje, że on tutaj rozwalał ludzi. Skibidibidi, co jest? Skibidibi bob bob. On pisze cały czas Skibidibi bob bob. Ja nic z tego nie rozumiem. Skibidibi, yes, yes. Proszę mi coś zaśpiewać. O, uwaga. Proszę mi śpiewać teraz. Śpiewa. Słyszycie? O, jak ładnie. No, przepięknie. Ale, o, brzydko, brzydko, nie, tragedia. O, nie, tak, tak, nie, do piekła, ale już, co to są za baniery? Nie, tragedia, ten śpiew był słaby i słyszeliście taki dżu, dżu, dżu. Nie, do nieba, do piekła, do piekła, co gadam, do piekła spadłem, ale już pan jest zły. Tak proszę mi nie śpiewać, do piekła, Skibidibi idzie do piekła. Tak, wysłałem go, no bo on tam chyba rozwalał kogoś. A następna osoba, szybciej, szybciej, szybciej. Zobaczymy, jaka teraz... Co, drzewo? <laughs> No nie, serio? Drzewo przyszło? <laughs> Nie, no co mam tu powiedzieć? Drzewo tu jest. Nie no, wiecie co? No drzewo jest dobre, bo drzewa są dobre, bo dają nam tlen. Czyli dają nam powietrze. Nie, dobra, to drzewo zapraszam do nieba. Proszę bardzo, śmiało do nieba, do góry. Drzewo jest dobre, więc zapraszam do góry. Proszę wchodzić szybko do góry, do nieba, do nieba, tędy, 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 zapraszam, tędy, pokazuję. Halo, czy pan jest głuchy, czy ślepy? Do nieba! <laughs> Ile razy mam pokazywać? Tak, do góry zapraszam. Ale już jestem zmęczony, zapraszam tylko ostatnią osobę. Ostatnią jedną osobę przyjmę. Okej, dobra, idzie ostatnia osoba. I co? Chłop z kamerą? Kameraman?
O nie, serio? Ej, patrzcie, to kameraman! O lol, to on też jest od Skibidibi. Ale ja chyba ciebie pamiętam, że ty byłeś dobry, nie? Ty jesteś dobrą kamerą, co? Proszę mi tutaj o, kiwa, że tak, że do góry. Mhm, czyli ta kamera dobrze. A co ty tam nagrywasz tam w środku, co? Co ty tam nagrywasz? Patrzcie, coś tam u góry nagrywa. Ciekawe, ciekawe. To jest kameraman, ale on chyba walczył ze Skibidibi. Ja cię coś kojarzę. Jesteś biały, jesteś ładnie ubrany w garniturze. Ej, do garniturku wiesz co ci będzie pasować? Ja ci dam. O, joysticka ci dam, zegarek złoty ci dam. O, masz tutaj i jeszcze telefon. Telefon ci jeszcze dam. Czekaj, gdzie jest telefon? Tutaj nie ma telefonu? Dobra, dam ci zegarek złoty, proszę bardzo. Masz joysticka, złoty zegarek. O, to będzie ci pasować. Dobra, taki ładny jesteś. No to zapraszam do nieba, bo ty chyba byłeś dobry, no. Chyba kameraman był dobry. Okej, to zapraszam do nieba, do góry. Kameraman wysłany do nieba, prościutko biegnie sobie do tęczy, do środka. A Skibidibi był w piekle. Okej, koniec, zamykam dzisiaj niebo, zamykam tą moją miejscówkę, już nikogo nie ma, okej, puste są schody elegancko. Może zrobimy taki trzeci odcinek. Ej, a co byście powiedzieli na taką serię? Może trzeci film? Dajcie znaka w komentarzu, jakbyście chcieli jakieś inne postacie, albo może trzeci filmik, więc piszcie komentarze, wbijajcie na mój sklep smileslow.pl po nowe koszulki, bo wbiły właśnie świeże, są nowiutkie, oryginalnie zapakowane, dlatego że one są specjalnie na lato i dla was na Dzień Dziecka. Także macie link w opisie i co jeszcze? Aha, i są jeszcze tam bluzy. Mojego Instagrama, Facebooka też macie na dole, możecie wbić. Widzimy się jutro, odcinki są codziennie, pamiętajcie, wbijajcie też do Sebka, do Patty, bo oni też nagrywają tam Minecrafta, Robloxa. I co? Do jutra!